I to teraz przechodzimy do kolejnego punktu. Tak? Robert Oskwarek powiedziałby, że gwóźdź programu, ponieważ narzekanie psuje mózg. Tak? Jeżeli narzekasz, mniej zarabiasz. Chcesz zwiększyć dochody, no to przestań narzekać. Ale o tym, jak to robić i nie tylko to, opowie oczywiście mistrz sceny Robert Oskwarek. Gratuluję, Robercie.
Rzeczywiście mam na imię Robert i tworzę świat wolny od narzekania. Rzecz jest tylko taka, że mimo to, że się kręcę po kuluarach, nie wszystkich was poznałem po imieniu.
Pod koniec tego wykładu, to już może od razu.
Mówisz, Daniel. Wiem, że gwiazda jest tylko jedna. Słuchajcie, kochani, nie znam waszych imion i chciałbym, żebyście mi na 3-4 wszyscy powiedzieli swoje imiona, bo ja mam na imię Robert i tak chciałbym, żebyście do mnie mówili. Nie Robercie, bardzo proszę. Więc na 3-4. Nie wiem, czego nie zrozumieliście w słowie krzyknęli. To jeszcze raz. 3, 4! No i teraz was znam, bardzo mi się cieszę. Już będziemy sobie mówić po imieniu. Wsparcie dla mnie są te wasze karteczki. Słuchajcie, stoję tutaj przed wami, żeby powiedzieć wam, że buduję świat wolny od narzekania, ale przede wszystkim powiem wam, jak jest dzisiaj. Dzisiaj jestem rzeczywiście, dlaczego tu stoję? Bo w praktyce osiągnąłem pewne rzeczy, które kiedyś były dla mnie tylko fikcją, marzeniem, niedoścignionym zresztą wtedy. Słuchajcie, dzisiaj jestem deweloperem. Buduję, stawiam budynki, zrobiłem ponad setkę flipów, myślę, że może trochę nawet więcej. Tworzę świat wolny od narzekania na plażach świata, czyli jeździmy po świecie przynajmniej 12 razy w roku. No i jest pięknie. Ale kochani, nie zawsze tak było. Moje życie nie zawsze było usłane różami, dlatego że kiedyś, jak byłem młodym człowiekiem, to urodziłem się w 8 miesiącu, to jest chyba najgorsze, nie wiem, wy dziewczyny wiecie, w 8 miesiącu ciąży. A tylko dlatego, że chciałem urodzić się w sierpniu, żeby być lwem. Okej. Słuchajcie, ale to nie wróżyło nic dobrego, dlatego że w 8 miesiącu i 200, niecałe 200 deko, tak? Niecałe 2 kilo, żeby było tak. Niecałe 2 kilo. Słuchajcie, szanse na przeżycie jedna doba. I to powiedział lekarz mojej mamie. Jak syn przeżyje jedną dobę, to będzie dobrze. Ja to usłyszałem, ja mówię, ja ci pokażę. Słuchajcie, żyję do dzisiaj dzięki Bogu w zdrowiu, ale słuchajcie, ten czas z moimi rodzicami nie był długi, dlatego że już w wieku 17 lat byłem sierotą. I marzyłem całe życie o własnym pokoju, bo nas było 5, czyli 3 braci, siostra i ja, i 2 rodziców na 60 metrach kwadratowych. Nie narzekam, tylko chcę wam powiedzieć, jak marzyłem o własnym pokoju i w wieku 17 lat zostałem z własnym mieszkaniem. Co znowu dla 17-latka utrzymanie własnego mieszkania nie powodowało niczego komfortowego.
Ale to nie przeszkodziło mi iść dalej. Mówię wam to po to, żebyście zobaczyli, że bez względu na to, w jakiej sytuacji dzisiaj się znajdujecie, to możecie dojść, gdzie chcecie. I powiem wam jak. Powiem wam, jak zwiększyć przychód w 2024 dwukrotnie. A dla bardziej sprytnych, jak spotkacie mnie w kuluarach, mogę powiedzieć jak trzykrotnie. Ale dojdziemy do tego. Słuchajcie, 2002, słuchajcie, kolejna niesamowita przygoda, bo otworzyłem firmę jako 27-letni wtedy prezes agencji reklamowej. Słuchajcie, zrobiłem wszystkie błędy świata i zostało mi 500 000 długu po mojej firmie. W 2002 roku niestety to było trochę pieniędzy. Myślę, że dzisiaj to nie jest mało. I dzisiaj, jak ktoś mi mówi: Robert, ja bym chciał otworzyć firmę, ale ja nie mam pieniędzy. A ja mówię, to spróbuj, jak masz pół bańki długu. To jakby był czas przeszły. W 2015 roku spotykam Daniela, właśnie Daniela Kubacha, i byłem w czarnej dupie. I Daniel mi mówi: słuchaj Robert, wszystko się zmieni, jak zaczniesz zarabiać 60 tysięcy miesięcznie. Ja mówię, o czym on do mnie mówi? I mówi, słuchaj, tu są takie karty, jak będziesz się sprzedawał dla mnie i tak dalej. I ja sobie wtedy zobaczyłem, że największy temat, jaki jest, jest to temat w sprzedaży. Cokolwiek weźmiesz do ręki do sprzedaży, wygrasz. I słuchajcie, odkryłem bardzo fajną rzecz, bo trenerem biznesu jestem od 20 lat, ale 20 lat temu głupio było o tym gadać, jak człowiek nie ma pieniędzy w kieszeni. Znacie to? Ja mam mnóstwo, niestety mnóstwo trenerów biznesu, którzy nawet własnego biznesu nie mają. I wtedy właśnie ja byłem taki mądraliński, ale z jakiegoś powodu miałem pół bańki długu. Słuchajcie, co się wydarzyło? Wydarzyło się to, że pojechałem do Anglii zarobić pieniądze, jak miałem pół bańki długu. Ktoś był w Anglii z was? Pracować? Zaproponowano mi, słuchajcie, 6 funtów na godzinę. Po 6 zł był funt. Słuchajcie, to była masa kasy przy pół bańce długu. Ale wiedziałem jedno, za 6 funtów na godzinę ja nigdy nie spłacę pół bańki. Ale pojechałem tam i kolega, który mi mówi: Robert, jak jest konferencja, taka jak dzisiaj, kosztuje 1000 funtów, pojedź na nią, bo ja nie mogę jechać, ale mam bilet. Oddasz mi, kiedy będziesz miał. A ja mówię, pół bańki jeszcze 1000 funtów, to już nie robi różnicy. Okay? Wiecie, co się wydarzyło? Pojechałem na tę konferencję, nie znając angielskiego. Na szczęście były słuchawki symultaniczne. I co się wydarzyło? Usłyszałem jedno zdanie na tej konferencji. A weź życie w swoje ręce, a już nigdy nie zrzucisz winy na nikogo innego. A ja kogo obwiniałem za swoje bankructwo, jak myślicie? Wszystkich. ZUS. Przecież on nie poczekał na ZUS. Urząd Skarbowy na VAT, kontrahenci na pieniądze, no łobuzy, same łobuzy. I tam zrozumiałem, Bądź autorem zmian, których oczekujesz. Bądź autorem zmian, których oczekujesz. Dlaczego tak ważne to jest? Bo słuchajcie, wszystko zależy od was. Było to już dzisiaj wielokrotnie mówione i ja się zgodzę z poprzednikami. Tylko co ja zrobiłem w swoim życiu, żeby być tu, gdzie jestem? Byłem, najważniejsze słowo dzisiejszego mojego wykładu, byłem elastyczny. Co to znaczy? Słyszeliście kiedyś takie powiedzenie, kop studnię, póki nie jesteś spragniony? Zdarzyło wam się? Dobra, a drugie powiedzenie jest takie bardzo dobitne, że wybitny piłkarz jest tam, gdzie piłka. Zgodzicie się? Ale najlepszy jest tam, gdzie ona poleci. I teraz bardzo często słyszę, Robert, ja wszystko inwestuję w swój biznes. Albo inne zdanie, Robert, ja dobrze, że nie dokładam. Przychodzą do mnie ludzie na konsultację, pytam się, jak jest, on mówi, dobrze, że nie dokładam. Ja mówię, kurde, to z czego ty żyjesz? Z czego ty żyjesz, jak ty nie dokładasz do biznesu i mówisz, że jest dobrze? Co jest ważne w biznesie? Zarabianie, dokładnie tak. To ktoś dzisiaj na scenie bardzo fajnie powiedział, nie rezygnuj z marży, zmień klienta. I słuchajcie, co się wydarzyło? Bądź autorem zmian, których oczekujesz. Miałem kiedyś 9 sklepów. I nie wiem, czy czuliście się kiedyś, tak jak chomik w klatce, który wchodzi tam i zapitala, tak rok, dwa, pięć, tyk, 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 tyk. Wychodzi, rozgląda się i mówi, to ja jestem w tym samym miejscu. Tylko 9 lat starszy. Ja właśnie się tak kiedyś obudziłem w sklepach. Żyło mi się też dobrze, ale nie, jak wysypałem w Wigilię, przyjechałem z utargiem i wysypałem cały utarg na stół i mówię, zamykamy sklepy do rodziny, do żony. On mówi, no co ty zwariowałeś, to z czego my będziemy żyli? A mówię, co nazywasz życiem? Bo ja od rana do wieczora, 7 dni w tygodniu zapierdzielam. Nie ma nic wspólnego z życiem. Jak chomik. Ja po 9 latach się ocknąłem, że jeżeli coś z tym nie zrobię, to skończę źle. Nie potrafiłem jeszcze wtedy zarządzać tak ludźmi jak dzisiaj, nie potrafiłem zrobić z tego może skali, bo się ścigałem z Darkiem Miłkiem z CCC, bo staliśmy kiedyś obok siebie na bazarze w Legnicy i on poszedł bardzo mocno, ja tak próbowałem go dogonić, ale on wiedział czegoś, co ja nie wiedziałem, więc on jest dzisiaj dużo dalej z tymi sklepami, ale ja na szczęście, to była najlepsza decyzja w moim życiu, ja je po prostu zamknąłem. Trwało to rok czasu, słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, jak się zamyka biznes, jest drożej niż go otworzyć. Bo ja go otworzyłem mając parę złotych, a byłem na poziomie miliona wtedy ponad ze wszystkich sklepach, czyli po 100 tysięcy mniej więcej ponad na sklep. I jak zamykałem, to tak z 9 8, z 8 7, z 7 6 i doszedłem do magazynu. Zepchnąłem wszystkie buty na magazyn, wysłałem maile do wszystkich na świecie, żeby to kupili. I przyjechał jeden.
Jeden i mówi, o, ma pan tutaj fajne buty. Ja mówię, tak, to jest wartość 500 000. A on mówi, nie, 100 tysięcy. Ja mówię, ty mnie nie rozumiesz, to jest 500 000 netto. A on mówi, no może 100 tysięcy? Ja mówię, no to coś nie dogadamy się. On mówi, ja ci mogę dać za to 100 tysięcy, a ty zrób z tą informacją, co zechcesz. Zawsze możesz wrócić na bazar. Ja myślę sobie, no to mamy szachmat. Mówię, proszę pana, niech pan mi da 115. Ja mówię, czemu? Bo jeszcze do hurtowni 15 oddam, stówkę zostanę. Po czym to nie był koniec historii, po 9 latach pracy. To nie był koniec historii, potem dzwoni do mnie księgowa, sprzedałeś buty za stówę netto? Sprzedałeś, no to jeszcze 19 dochodowego. I po 9 latach zostałem z 80 tysiącami złotych. I odkryłem niesamowitą siłę, znowu elastyczność. Mogłem siąść, płakać, że jeju, po co? Mogłem nie zamykać sklepów, ale one mi były kością w gardle. Ja nie chciałem tego robić przez resztę życia. Nie chciałem tego rozwijać, bo to nie było moje. Są tam pieniądze, ale nie było to moje. Czujecie się czasami tak niewolnikiem swojego biznesu? Że niby są pieniądze, ale nie do końca to chciałbym robić w życiu. I co się wydarzyło później? To było niesamowite, bo zauważyłem, że pieniądze są w dofinansowaniach z Unii. I byłem już trenerem, to wystarczyło znaleźć partnera, który robi dofinansowania i zrobić szkolenia w firmach. I to było przepiękne. Dlaczego? Słuchajcie, bo to były miliony złotych wydawane na szkolenie w danym roku. I teraz elastyczność. Odsunąłem swoje działania i co zrobiłem? W punkt. Uderzyłem w punkt. I dzisiaj macie też taką możliwość. Kto chciałby taką naklejkę zakaz narzekania? Świetnie. I słuchajcie, dzisiaj zupełnie za darmo. Nie trzeba wbiegać na scenę. Wystarczy podejść do naszego stoiska i porozmawiać z naszymi menadżerami, jakie dzisiaj są możliwości zarobienia pieniędzy na tym, że są dofinansowania. Bo wiem, że z wielu z was nie przyjechało tutaj tylko jako przedsiębiorcy. Wiem, że z wielu was nie wie, co dalej ze sobą zrobić. Może nie ma planu na resztę życia. To ja wam powiem, bądźcie tam, gdzie będzie piłka. Jestem deweloperem już, nie wiem, z 6 lat, 7 i zbudowałem fajne miejsca, ale wiedziałem w 2000 roku, że muszę zrobić coś więcej niż tylko to, że jestem deweloperem. I wiecie, w co wszedłem? Co jest przyszłością dzisiaj? No dofinansowanie też, to teraz. Ale co było w 2000... Inteligencja? AI, sztuczna inteligencja, słusznie, ale jeszcze wcześniej, zanim powstała sztuczna inteligencja, powstało krypto. I słuchajcie, w 2020 roku wszedłem w projekty krypto, byłem mega zszokowany, bo się kompletnie na tym nie znałem, ale jak zarobiłem konkretne pieniądze, to się poznałem. Znaczy nie wiem, co było pierwsze, czy się poznałem, potem zarobiłem. Tak czy inaczej, w 2022 roku, ja jestem małym deweloperem, nie jestem człowiekiem, który ma ogromny sposób. Chodzi o to, że wszedłem wtedy W krypto. I jak w 2022 roku troszkę się zachwiał rynek deweloperski, że on do dzisiaj nie ma za dobrze, tak? Jeżeli dają jeszcze te kredyty 2%, to on sobie jakoś radzi, ale już na pewno nie radzi sobie wtedy, kiedy nie dają tych kredytów. I co się wydarzyło? Zrobiłem sobie piękną drugą nogę i to jest coś, co nazywa się jak? Dochodem pasywnym. I ja lubię, jak ludzie mówią, chciałbym być wolny finansowo, a ja bym chciał być niezależny finansowo, bo wolny od finansów byłem wiele lat. I teraz co wam powiem? Cała prawda o tym wszystkim, co mówię, jest to, żeby dywersyfikować swoje pieniądze w aktywa, które będą dla ciebie pracowały. Dlaczego? Bo jeżeli wkładasz wszystko w swój biznes i nie robisz niczego innego, to jak twój biznes przestanie funkcjonować tak jak wcześniej, to będziesz w czarnej dupie, bo nie będziesz miał z czym zacząć. Zgodzicie się ze mną? Tak, można bić brawa, słuchajcie. Ale gdzie jest haczyk w tym wszystkim? Że kto z was wie, jak zrobić chińską zupkę? Śmiało, podnieście ręce, okej. Z torebki, tak, tak. A kto wie, jak zrobić, oczywiście, że z torebki, budyń. Dobra, została mi jeszcze jedna grupa. Kto z was publicznie nie podnosi ręki? <laughs> Okej. Słuchajcie, w takim układzie wszyscy wiemy, jak zrobić chińską zupkę z torebki, czy wiemy, jak zrobić budyń. Słuchajcie, a oni i tak tam instrukcje. Widzieliście instrukcję na budyniu? No pewnie każdy kto. Na kiślu, budyniu są instrukcje. A słuchajcie, jest takie narzędzie. Co to jest? Pieniądz. Słuchajcie, macie jakieś pieniądze w banknotach? Możecie sobie je pooglądać z każdej strony. Nie wiem, czy wiecie, ale one nie mają instrukcji obsługi. Zauważyliście? Nikt nie napisał instrukcji obsługi do pieniądza, ale system to dla nas zrobił, za nas. Wiecie, jak mówi system? Już od dziecka nas tego uczą. Daj dziecku kieszonkowe i powiedz, wydaj sobie na co chcesz. Potem pracodawca ci mówi, masz, wydaj na co chcesz. Potem w biznesie myślisz, że pieniądze, które masz z przychodu, są twoje. Absolutnie nie. Wiecie, że ja w swoich sklepach obuwniczych kupowałem buty? Nie brałem ich z półki dla siebie, ja je kupowałem. Dlatego, żeby potem dziewczyny miały na towar, jak będzie trzeba go kupić. Robiłem sobie tam rabat jakiś 20% dla wszystkich pracowników również, ale nigdy nie zrobiłem tak, że sobie wziąłem z półki z rodziny, zawołałem przyjaciół, znajomych, zawsze zostawiłem pieniądze w kasie, bo to nie są twoje pieniądze. Pieniądze biznesu mają wrócić do biznesu, a nadwyżki To jest moja metoda oczywiście, możecie ją przyjąć lub skrytykować. A propos krytyki, to mam już nawet swoich pierwszych hejterów na Facebooku, więc jest dobrze. Czyli znaczy, że idę w dobrym kierunku. Słuchajcie, to jest tak, że jeżeli masz nadwyżki finansowe, to powinieneś je gromadzić w różnych źródłach i tak, żeby te źródła dla ciebie pracowały. I wiem, że powiem teraz o tym, że można sobie kupić mieszkanie, wynająć, potem żyć z najmu. Tylko sami dobrze wiecie, że Wrocław to jest przynajmniej 500 000 złotych na cokolwiek. Mniejsze miasta 100, 200, 300 tysięcy. No to teraz powiesz, okej, jak ja bym teraz wyjął 300 ze swojego biznesu, to często jest cała kasa. A nie da się później żyć z najmu za 2000 złotych. Więc są inne sposoby zarabiania. Na przykład rynek krypto daje takie możliwości. Albo najfajniejszy rynek to naucz się zarabiać szybciej. Trzeba być szybszym niż inflacja. Czyli znajdź sobie źródło, mimo że masz swój własny biznes, dodatkowego dochodu, który będzie ponadczasowy albo będzie określony w czasie, ale da ci szybko zarobić pieniądze. No i to też sugeruję podejść do naszego stoiska tam na wprost, jak będziecie wychodzić, będziecie widzieć po zakazie narzekania. I tam jest jakaś loteria, że o godzinie 18 będziecie mogli wygrać jakąś nagrodę jeszcze od nas, tak coś ufundowaliśmy, ale nie będę dawał wam konsultacji pod tytułem, że możecie się ze mną spotkać za 3000 zł, dlatego że dawno z tego wyrosłem, jestem wart dziś o wiele więcej. Wracając do zakazu narzekania, słuchajcie, tworzę świat, mając taki program swój autorski, jako trener, zakaz narzekania, nie, w drugą stronę, też cofnąć. O, dziękuję. Zakaz narzekania show, na którym dowiecie się, jak jesteście dla siebie największym sabotażem. Jak jesteście w stanie skomplikować sobie najprostsze rzeczy. Jak jesteście powiedzieć sobie, ale jak mi nie wyjdzie. I to najlepiej, że często zdarza się to, zamiast być wdzięcznym za efekt, który osiągnęliście, to mówicie, Boże, żeby tylko czasem to nie jebło. Rozumiecie? I to jest niesamowite, bo zakaz narzekania show jest w Świdnicy 21 marca. Kto chciałby bilet na ten wydarzenie? Świetnie, to ja mam dobrą wiadomość dla was. Jestem sponsorem tego wydarzenia, więc zapraszam, wstęp wolny. Ale trzeba się zapisać na moich social mediach. Znajdźcie zakaz narzekania, tam jest event, jest wstęp wolny. I powiem wam, nie będę wam tam sprzedawał garów, nie będę wam tam sprzedawał szkoleń, po prostu poznamy się lepiej i popracujemy nad wrażliwością swoich słów. Bo bardzo często jest takie jedno mocne słowo na M, kto wie jakie, które ma ogromnie złe wibracje, a jest nadwyrężane przez Polaków.
Bałem się to powiedzieć ja, ale dokładnie to słowo masakra powoduje, że wszystko w twoim życiu będzie dokładnie takie. A jak przestaniesz używać i zaczniesz odpowiednio używać mózgu do tego, żeby kreował twoją rzeczywistość taką, jaką chcesz, czyli bądź autorem zmian, których oczekujesz, to wtedy będziesz najlepszym przyjacielem samego siebie. I będziesz osiągał najlepsze, co możliwe. Dzisiaj na pierwszym panelu jedna z prelegentek mówiła o tym, że sami kreujemy rzeczywistość. Więc podsumowując to, co powiedziałem, zapraszam was 21 marca do Świdnicy, a oprócz tego, że zapraszam was do Świdnicy, celem moim było, żebyście zrozumieli, że najważniejsze dwie rzeczy są w biznesie. Elastyczność, czyli bądź tam, gdzie będzie piłka. I druga rzecz bardzo istotna, to co? Dywersyfikacja pieniędzy. Także dziękuję wam bardzo za dzisiaj i moje stare powiedzenie, do zobaczenia na kolejnych eventach i gdzie? Na plażach świata. Trzymajcie się ciepło i dziękuję wam bardzo.
Dzięki, Robercie!